Witam w pierwszym odcinku 2022 roku. Dzisiaj mamy 12 stycznia tegoż roku. Jak widać, zacząłem już działać. Za chwilkę opowiem, co się dzieje. Ale chciałbym zacząć od może takiego negatywnego podsumowania zeszłego roku. Czyli chciałbym powiedzieć o moich błędach, jakie błędy popełniłem. Zresztą te błędy gdzieś tam było widać w trakcie odcinków. To jest oczywiście bardzo dobra lekcja. No, jeżeli chodzi o błędy, to ludzie dzielą się na takie trzy, powiedzmy, opcje. Ludzie, którzy uczą się na błędach innych, czyli ta najbardziej pożądana opcja. Druga opcja, ludzie, którzy uczą się na swoich błędach. Chciałbym się do nich zaliczać, no uważam, że się do nich zaliczam, ale może jest inaczej, nie wiem. No i trzecia opcja, wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, czyli ci, którzy nie uczą się wcale. Jeżeli chodzi o moje błędy, no to przede wszystkim największym błędem, jaki popełniłem w zeszłym roku, to był to, co zrobiłem z pomidorami. Podstawowa zasada na ten rok i na każdą <laughs> sytuację, dla każdego. Jeżeli mieliśmy zarazę ziemniaczaną na pomidorach, pomidory nie mogą być sadzone w tym samym miejscu. Nawet jeżeli są w doniczkach, ta zaraza jest w ziemi, która jest pod doniczkami. I jeżeli tylko pomidor dojdzie korzeniami do tego miejsca, jest zarażony. No i wiadomo, jaki jest rezultat. Ciężko już pomidor tak naprawdę wyprowadzić z takiego czegoś. Drugi mój błąd, jaki popełniłem, no to był mój hura optymizm. No akurat ja jestem osobą, która często przesadza z optymizmem. Chodzi o te moje najostrzejsze papryki, czyli pomarańczowe habanero i tą bhut jolokię, te naprawdę mocne, ostre papryki. Posiałem je, no tak jak było na filmikach widoczne, w tym samym momencie, kiedy inne papryki. Jak się później okazało, niestety było to za późno. Z habanero orange miałem dosłownie jeden owoc, taki w miarę, w miarę, który dojrzał. Bhut jolokia to jakaś taka jedna marna papryczka wyszła, z której w zasadzie nic nie było. W tym roku, tak jak to widać na załączonym obrazku, postanowiłem działać dużo szybciej, tak żeby w momencie, kiedy zacznie się robić ciepło, ta połowa maja powiedzmy, czerwiec, kiedy już zaczynają się robić upały w naszym kochanym kraju, no żeby te papryki już były na tyle dojrzałe, na tyle duże, żeby mogły mieć kwiaty, mogły mieć owoce i ten okres najbardziej wzmożonych upałów, żeby te papryki mogły mieć już owoce i żeby te owoce miały czas, żeby dojrzeć.
Jeżeli chodzi o to, jak mam zamiar walczyć z błędami, postanowiłem też iść w kierunku pierwszej grupy, czyli osób, które uczą się na błędach czyichś. Czy może niekoniecznie ja postanowiłem. Moja żona, kochana, postanowiła mi w tym pomóc i dostałem na święta książkę. Szukałem co prawda książek w języku polskim. Niestety, no też z uwagi na nasz klimat i na to, że to nie jest naturalne uprawianie chili w Polsce w języku polskim. Nie wiem, może wy coś kojarzycie, jak tak, to bym bardzo prosił o jakąś podpowiedź. Znalazłem tylko taką książkę w języku angielskim, aczkolwiek jest ona dosyć prosta. Ja z moim tak kiepskim angielskim sobie w miarę poradziłem przy przeczytaniu z zrozumieniem tej książki, więc polecam jak najbardziej. Myślę, że teraz w tych moich odcinkach pojawi się sporo podpowiedzi. Jeżeli tak miałbym podsumować na szybko, to nie robiłem nic jakoś tragicznie źle, aczkolwiek na pewno dowiedziałem się pewnych ciekawych rzeczy, jakieś tam usprawnienia myślę, że się pojawią. Jeżeli chodzi o obecny rok, obecny sezon, to od 1 stycznia, troszeczkę ten też odcinek jest późno, tak naprawdę, bo jeżeli chciałby ktoś zacząć w tym roku też uprawiać papryczki, no to myślę, <laughs> że powinien też zacząć w okolicach początku roku, zwłaszcza z tymi najostrzejszymi. No te mniej ostre będzie można, zresztą ja też będę siał je dopiero w lutym, ale te najbardziej ostre posiałem już 1 stycznia. Więc tak, odmiany, które posiałem, to są papryki, które w tej skali SHU mają co najmniej 100 tysięcy punktów. Scotch Bonnet, tylko jest to nie ta odmiana, którą sadziłem do tej pory, tylko inna. O tym może też kiedyś opowiem, bo właśnie z książki dowiedziałem się, że tych odmiany papryk trzeba dzielić też w inny sposób, ale to może zrobię inny odcinek. Więc jest ten Scotch Bonnet, jest papryka habanero white, nie mam w tym roku pomarańczowej habanero, bhut jolokia, ta, która była w zeszłym roku, mam nadzieję, że w tym roku będzie lepiej. Trinidad Scorpion, to jest taka <laughs> dosyć znana odmiana, sos jest bardzo ostry z tego robiony, spróbujemy coś z tym podziałać. Fatali Orange, Carolina Reaper Yellow chyba. Tu mam yellow. Yellow. Generalnie jest to najostrzejsza papryka w ogóle jaka jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy w naszym klimacie da się rzeczywiście wyhodować coś tak mega ostrego, ale zobaczymy. I tutaj papryczka o bardzo wdzięcznej nazwie Dragon's Breath.
Jak widać, po tych 12 dniach pojawiły się nam już pierwsze papryki. Właśnie ta Dragon's Breath jest jedna. Jest papryka bhut jolokia już w sumie największa i tutaj dzisiaj zauważyłem, że Trinidad Scorpion też jedna wyszła. Porzuciłem tą moją zeszłoroczną taktykę siania papryk w rozsadzie. W tym roku papryki posiałem już w takich, powiedzmy, większych doniczkach. Oczywiście przyświeca mi bardzo słuszna idea Zero Waste, czyli papryki są siane w pudełeczkach po jogurtach. Dałem im drugie życie, jestem z tego niesamowicie dumny. Ratuję planetę, to jest chyba najważniejsza rzecz, jaką można tutaj działać. Porzuciłem właśnie tą moją zeszłoroczną taktykę przesadzania. No, przesadzałem później co prawda z tej rozsady do tych kartoników z papieru toaletowego, tego już nie będzie. Będę ratował świat akurat tym razem od plastiku, nie od papieru. Więc, znaczy głównie dlatego, że ten papier mi się <laughs> trochę rozpadał. Robiło się tam lekkie dziadostwo, że tak powiem. Z plastikiem myślę, że tak nie będzie. One później po prostu pójdą do doniczek tych małych P9. Poza tym no myślę, że to będzie właśnie lepiej dla roślin. Nie będę musiał niszczyć korzeni, one nie będą gdzieś mi tu uciekać poza tą doniczkę. Biorę taką doniczkę, robię dziurki. O, w ten sposób. Dziureczki, dzięki czemu nie gromadzi się tam za dużo wody i łatwiej będzie ją przesadzić. Myślę, że... A nie, jeszcze nie na tyle. Jeszcze takie udoskonalenie z tego roku. Poproszę tutaj do góry. O, piękna konstrukcja. Już nie mam tej mojej śmiesznej konstrukcji z drewna, która podtrzymywała pokrywę. Pokrywa teraz wisi na sznurkach. Sznurki mogę regulować, podnosić, jak papryki będą rosły. No, mega jestem dumny z tego. Także <laughs> będzie mi łatwiej na pewno. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować, ale już widzę, że jest fajnie. No i przede wszystkim będzie lepiej też dla papryk, jak będą rosły, bo nie będzie tego efektu, że w pewnym momencie przerosną i będą praktycznie samymi liśćmi pod światłem. W każdym razie dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek. Myślę, że gdzieś na początku lutego będę siał inne odmiany i pokażę, jak wyglądają te tutaj mega ostre. Czy coś z tego będzie, czy nie. Dzięki i do usłyszenia.